Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku z naszych Lokarowic. Słuchajcie, jak widzieliście w poprzednich odcinkach, dzieje się tutaj naprawdę sporo ostatnimi czasy. U Bambiego mogliście też zobaczyć, że nie do końca wiemy, co się dzieje z Grizem, więc postanowiłem, że jeszcze raz spróbujemy się dowiedzieć, co się mogło z nim stać. Zaraz pójdę jeszcze po Bambiego w tym celu, ale w tym czasie, zanim ja tam nie pójdę, możecie zostawić tutaj pod tym filmem łapę w górę. Możecie też napisać jakiś komentarz, co na przykład myślicie o tej całej sytuacji. A dobra, tu zeskoczyłem, a muszę jakoś minąć jeszcze... A dobra, tędy sobie przejdę, więc nie ma tragedii. Co myślicie o obecnej sytuacji, możecie mi napisać w komentarzu. Yy, ciekawe, czy Bambi jest w ogóle... Dobra, jest, widzę nick. Bambi, halo!
No, no, halo.
Bambi! O, słuchaj, słuchaj, bo generalnie jak, jak Griz zaginął, nie, to ja myślę, że powinniśmy znowu go poszukać, bo część, też duża część widzów pisała do mnie, czy jakby wiem, co z nim dalej, gdzie on jest i o co chodzi.
No, siemka. Mm. No.
Więc no powinniśmy się troszeczkę bardziej postarać, myślę, dowiedzieć, co się z nim stało. Więc...
Znaczy, no to na pewno, to na pewno, ale hu, wiesz co, generalnie, bo mi się wydaje, że nie ma co tak stać.
No.
Ja bym generalnie przeszedł się gdzieś.
No ale dokąd, dokąd chcesz iść? Bo generalnie powiem ci, że ja się strasznie denerwuję tą sytuacją.
Przed siebie, no. No to może może herbatka jakaś na rozluźnienie.
Na uspoko... Na rozluźnienie? Myślisz, że Grzesiu coś ma na rozluźnienie?
No, myślę, że skoro ma yerbę, która pobudza, no to musi mieć coś na uspokojenie.
No w sumie taka herbatka z miodem albo taka zielona. No dobra.
No, no.
A w sumie mo może nawet się go poprosić, żeby meliskę sprowadził.
Nie wiem, no, on
O, to też byłoby fajne.
A myślę, że on ci może nawet przygotować na miejscu.
Myśli? No zobaczymy, zobaczymy, co Grzesiu będzie miał.
Coś. No tak, pewnie.
Dobra, to ja sobie walnę...
Tędy czy no, no.
No tędy, tędy. Sobie walnę jakąś herbatkę na uspokojenie, a potem przejdziemy się, nie wiem, czy jeszcze raz do tego obozu, poszukać Griza jakichś śladów, czy cokolwiek, czy...
Oho.
Czy co jeszcze tak naprawdę?
No w sensie, no możemy, no jak wypijemy sobie, to możemy generalnie pójść poszukać Griza znowu, nie?
E,
Bo o!
Ty se jaja, gościu, robisz.
Eee,
O, no to znaleźliśmy.
nie.
Jak długo ty tu jesteś?
Parę minut?
Aha, bo generalnie to my cię wcale nie, to, to nie tak, że my cię szukamy od dwóch dni i nie wiemy, co z tobą jest, czy ty żyjesz i generalnie...
A a tak a tak przy okazji, skąd
Aż dwa dni mnie nie było?
No, że drugi dzień.
masz płytę?
Ty właśnie, skąd masz płytę? Tamtą ci Bambi ukradł, znaczy
Znaczy,
No właśnie wiem,
zaginęła w akcji.
eee
ja wiem. Co ty myślisz, że tu kamer nie mam?
E... Gdzie tu są kamery?
Gdzie?
A, no widzisz, cwaniaku.
Grzesiu, masz kamerę w oczach, przyznaj się.
Ty nie lepszy.
Eee, prawda. W sumie to pewnie mi podkosiłeś ten pomysł, żeby Grzesiowi wszczepić w oko kamerę. Ale...
Tak.
No, przynajmniej się przyznajesz, super. E, ale się gapi dziwnie ten mieszczanin. E,
Dziwisz mu się?
No.
no w sumie, w sumie to nie. A, ale tak ogólnie to... Możesz wytłumaczyć, co się wydarzyło, czemu cię nie było tyle czasu, co... No.
Goniłem swojego ojca.
Tyle czasu?
E, właściwie tak.
A zabiłeś go chociaż?
Nie, uciekł mi.
A. I to...
Eee.
Tak, ganialiśmy się ładnych parę godzin, potem parę
Dałeś mu...
Ale
godzin kolejna walka, aż w końcu uciekł do kolejnego obozu.
Ko...
Jezu, ale jak my tam byliśmy o.
Którego? Czekaj, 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 którego kolejnego obozu?
E, ten ominąłem, ominąłem szerokim łukiem. Głupi myślałem, że on tam wszedł, no ale okazuje się, że mają jeszcze jeden.
Mają trzy... No, super, mają trzeci obóz.
Ta, ale on już jest taki trochę hen daleko, więc...
Świetnie! No dobra, ale chodzi o to, ile mają żołnierzy, no rozumiesz.
Znaczy, przepraszam, mieli.
A, czyli się go pozbyłeś.
Tak.
A, to nie tak źle. Dobra, to, to w sumie... To Grzesiu, da... Ty, co jest? Nienawiść gry...
Hmm.
Dałeś Grzesiowi miecz?
Nie, po prostu położyłem na stole. Mówię, dopiero wróciłem.
Aha.
Okej, okay, a co się stało z twoją rózgą, czy jak to się tam zwało?
No okej.
Jest schowana.
A! Dobra, Grzesiu, daj mi jakąś herbatkę tutaj, yy, nie wiem, w sumie. A, herbatkę z miodem sobie. Dobra, tak na ukojenie troszeczkę nerwu sobie walnę. Ale to, czyli co, generalnie ten obóz zniszczyliśmy, tak? Czyli to jest zakończona sprawa.
Tak, ten obóz jest zniszczony, nie wydaje, aby mi się, nie wydaje mi się, aby do niego wrócili.
Generalnie byliśmy cię tam szukać z Bambim i widzieliśmy tam poroz porozrywane namioty, jakieś dziury w ziemi, drzewa spalone, nie wiem. Ładnie się tam bawiłeś, powiem ci. Fajnie chyba było, co?
E, to ja ci powiem, że to właściwie nie moja zasługa.
A kogo?
Mój ojciec jest wzmocniony.
No ale przecież my widzieliśmy stąd pioruny jakieś, słyszeliśmy wybuchy, to, to, to twój ojciec był?
Pioruny były moje, wybuchy już niekoniecznie.
Ale my jak my tam byliśmy, to tam pełno to dziury, dziury wszędzie, rozwalone, wszystko tam musiało być nieźle.
A było fajnie, mogłeś zostać.
Okej.
No nie no, kazałeś wracać.
Okay.
A to po co się mnie słuchasz?
Bo jak się ciebie nie słuchamy, to nas bijesz.
No właśnie.
Oła! No widzisz?
No teraz się mnie nie posłuchałeś.
Ty, a właściwie to, to jak to się stało, że generalnie ci wszyscy żołnierze zaatakowali twojego ojca? O co chodziło?
E, wychodzi na to, że mimo że mój ojciec ma wzmocnione umiejętności, tak jego bycie liderem osłabło.
Ale co, co zrobił tam?
Nie, jego żołnierze za nim nie przepadali, a to, że dał właściwie jakimś ćwokom, czytaj nam, wysadzić magazyn, to stwierdzili, że zrobią bunt i go obalą. No i faktycznie pomogli mi w tym.
O, czyli...
No.
Czekaj, bo ja myślałem, że to było tak, że ty tam wybiłeś wszystkich. Mimo wszystko...
Tak, nie żyją.
Mhm, czyli ktoś ci pomógł, a ty go zabiłeś. Standardowo.
Znaczy wiesz, jak biorę, jak biorę zamach tym mieczem, to jednak tak wszystko wokół właściwie próbuję.
A.
Aha.
Tak.
No to rykoszetem dostali.
No...
<laughs> Można powiedzieć.
<laughs> No to, no to nie ma.
<laughs> No to nie ma.
Znaczy wiesz no, zero świadków. <laughs>
Wow. E, dobra, czy, czyli pytanie, czy tym obozem musimy się jeszcze w jakikolwiek sposób przejmować, czy, czy coś, czy, czy już po ptokach z nim?
Nie widzieliśmy.
Nie, za jakiś czas go po prostu wysprzątamy. Zabierzemy materiały, to co nam się przyda.
Ej, chłopaki, chłopaki!
Co jest?
Co, co jest?
O! O Jezu!
Co?
Ile ich jest?
E,
Chłopaki, bo ja ginę.
uciekaj, uciekaj!
Dobra, dobra.
Jesteś cały?
Dobra. Ta, ta, ta.
Czemu ty zbroi nie masz? Jesteśmy w czasie wojny, a ty latasz bez zbroi.
Dobra, mam już.
Co tu się... Oni są w wiosce!
Ej, co, co?
Co? E, dawać!
Ty, czemu oni są w wiosce?
Wybijamy ich szybko! Skąd oni się tu wzięli?
Da, bij, bij.
Dobra.
Którędy oni weszli?
Nie wiem, tej. Czekaj.
Sprawdźcie frontową bramę.
Idę zobaczyć frontową...
Frontową?
Idę zobaczyć, ale...
To, to ja zobaczę boczną tej.
Kurczę, rozbrojenie tej pułapki z turbo to jednak był chyba zły pomysł. Frontowa brama jest otwarta. Genialnie. Le lecę...
Frontowa?
Tak, lecę ją szybko zamknąć.
Ja frontową nie wchodziłem.
Ja też.
Ja też nie.
Ja nie wychodziłem ostatnio, a jak wychodziłem, to z tobą, Lokar.
A, no to... No ja tak samo wychodziłem tylko z kimś. A, super, jeszcze spadłem, nie?
Dobra, zamk zamknąłem ją.
A, no to ja tu biegnę po murach jak głupi, a... a. Dobra.
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście, chłopaki?
Ja jestem na murach. Teraz na dach.
O shit, creeper! No ty, wracam, wracam, wracam. Dobra, to ja może pójdę też na mur.
Dobra.
Ktoś
Ja jestem teraz...
Mam nadzieję, że was.
się śledzi?
Yy, chyba... Czekaj, ja biegam po drzewach, żeby się rozejrzeć, ale... Chyba wszyscy już z głowy.
Co to miało być?
Ale tak... Ale tak nagle, ty...
Ale którędy...
Gdzie wy?
Znaczy brama była otwarta, ale... Gdyby weszli frontową bramą, to by chyba coś najpierw zniszczyli, nie wiem, nie, no nie weszliby tak po prostu.
Gdzie wy?
Strażnicy by ich zatrzymali, albo strażnicy byliby martwi. Tym bardziej, że stoi tu dowódca.
No to m- musieli jakoś...
No to musieli wejść jakąś inną drogą.
Jak, a mamy w ogóle jak, mają jak się dostać?
No mają, no mamy...
Tej, Lokar, Lokar.
No.
Przecież pamiętasz, jak my ostatnio wychodziliśmy?
No.
Do, w sensie wczoraj? Jak przecież my wychodziliśmy przez las.
No.
Co jak oni lasem akurat przyszli tu, tędy?
Co, myślisz, że zauważyli, że tu jest przejście?
Mogli w sumie.
No ale no, w sensie, no nie wiem, no może szukali wejścia, nie wiem, i natrafili tutaj na tą, tą. Natrafili tutaj na to, no bo jakby tu masz swo- swobodne przejście, nie?
O. Y. Dobra, nie, coś z tym miejscem będzie trzeba zrobić, będzie trzeba to jakoś...
Jakby nie było.
Bo postawić tu barykady, nie wiem, cokolwiek, ale no nie może to tak zostać.
Strażników myślę.
Eee, a mamy tyle ludzi, żeby ich tu jeszcze rozstawić?
Mm, świeże zwłoki jakieś.
I tak na... Eee, Okej.
I, im przynajmniej nie musisz płacić.
Okay. E, prawda? I też nie jedzą, więc w sumie...
No właśnie.
Ty, a pytanie, bo tak jak ty miałeś kiedyś sługę, nie?
I nie czują bólu. Tak.
To teoretycznie, gdyby dać mu miecz, to, to, to by zadziałało, czy tak nie bardzo?
Konkretnie akurat mówisz o słudze słudze, czy o byle kim?
No po prostu wskrzesić kogoś, dać mu miecz i, i ten.
A,
Tak, to to by przeszło, ale jeżeli mowa o tamtym słudze, to by to nie przeszło.
a sługa nie jest za głupi na to?
No właśnie sługa jest.
<chuckles> No to w sensie jakbyś dał mu miecz, to byś...
E, dobra, ale... To teraz pytanie za sto punktów. Skoro ty możesz wskrzesić tam właściwie darmową siłę roboczą, to dlaczego my nadwyrężamy budżet miasta na opłacanie ich wszystkich?
Wolisz nadwyrężyć budżet, czy nekromantę, który jest w stanie pomóc odbudować wioskę?
A co, będziesz miał problemy utrzymać ileś tam...
Tak.
A, no nie wiem jak to działa, nie znam się na magii, nie jestem czarodziejem, no kurde.
Wiesz, życia nie weźmiesz znikąd. Skądś to życie musisz mu dać.
Ej, ej, słuchajcie.
Yy, no.
A jakbym tak wziął tą kulę taką, co przepowiadają tej, masz tą kulę taką, ja bym sobie przepowiedział przyszłość sam.
Co on pierdzieli?
Jaką kulę? Co? Ja nie jestem jasnowidzem, znaczy w miarę.
Kryształową kulę? Ale to...
Nie, kuli nie mam.
Nie?
<laughs> Czekaj, co? A potrafisz przewidzieć przyszłość?
No nie, no bo jak ja tam kiedyś byłem, to, to była, to była taka babka, która wróżyła przyszłość i chciałem być jak ona.
No to gdzie ty byłeś? W cyrku?
No nie no, chyba dziesięć lat mnie nie było, nie?
Aaaa, wiesz co, nie chcę mi się...
No niech ci będzie.
Nie chcę mi się tego tłumaczyć po raz dziesiąty. Ale czekaj, czekaj, ale wracając do tematu.
No dobra, no ale dla mnie było.
Potrafisz przewidzieć przyszłość?
W miarę masz strzałę w ręce. Już nie.
O, dzięki.
Przewidział. <chuckles>
Yy, Okej, okay, trochę dziwne. Dobra, nie, wiecie co? Yy, musimy się zająć jakoś tamtą dziurą, żeby to załatać. A w tym czasie ja wam, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli odcineczek wam się spodobał, to zostawcie tutaj lajka jeszcze raz. Wpadnijcie do Bambiego, wpadnijcie na Instagram Griza. I co, trzymajcie się do następnego odcinka.
No
Do czego on gada?
Na razie i cześć.
no tam, tam, nie widzisz?
Hej!
Pa.